Zacznijmy sobie od pika 1 z 4 85+. Może ujrzymy tutaj jakąś kartę Team of the Season, ale z tego, co widzę, to chyba nie ujrzymy. Bo dostajemy sam szrot, chociaż tutaj coś jest Locatelli. Dzień dobry, którego już mam. Dobra, ty, bo ja odblokowałem 30 poziom w karnecie, więc mamy tutaj fajne piczki i otwieramy. Zaraz jeszcze paczki otworzymy. Wow! Rrahmani. Dobra, no weźmy go sobie. 92. Chyba go jeszcze nie trafiłem. Teraz 1 z 5, 86+. Plus. Messi, Musiala, Gabriel i jest Williams. Bierzemy ją sobie i przejdźmy sobie do paczuszek, bo trochę tych paczuszek się nazbierało. No trochę się nazbierało, nie powiem, że nie. Patrz, patrz, patrz. Ja pierdzielę, jaki opening dla widza. No dobra. Nie wiem, lecimy po kolei, otwieram wszystko. O, jest toc. Wymienny, wymienny. Dawaj tutaj, nie wiem kogo. Bramkarz, Courtois. No dobra. Nie, to jest... Kim ty jesteś? Nie mam pojęcia, kim ty jesteś, ziomek. What? Kogo ja trafiłem? Ja myślałem, że to Courtois. Aha. Lammens? Jakaś podróbka Courtois? Dobra, wymienę 3,83+. Nic tutaj nie mamy, a walkout będzie? Nie będzie. To lecimy, to lecimy. 3,84+, niewymienne i jest walkout. No dobra. Zobaczmy, kto tam się krył. Jaki potężny walkout. Osimhen. Z Kane'em ci się poszczęściło. No u mnie na razie przez te wszystkie totsy to tak naprawdę dostałem Pacho chyba. Ten Pacho na SO z PSG to jest chyba najlepszy mój traf na razie. Show 86. Patrząc po totsy, co nie? A tak to też nic nie trafiłem. 5,84 plus, może jakiś tots? No nie dostałem, okej. Kurde, no ten Teo, jakbyśmy trafili tego Teo, to było zajebiście. Dobra, kolejne jakieś 5,84 plus. Ty, ale jakaś karta Team of the Season? Co z tego, że ja trafię jakiś walkout Geyoro i Çalhanoğlu? 3,83 plus? Też nie ma Totsa. Nie no, jak ja trafię jednego Totsa. 4,84 plus? Też bez Totsa, ale z walkoutem. To może Teo. Może Teo. Bruno. Wymienne 4,84 plus, gdzie też nie trafiamy karty Team of the Season. Niesamowite. Kimmich. No i co ja z nim zrobię? Sprzedam go? Jak te karty w ogóle nie schodzą już za minimalną. Tu jeszcze mamy 84 plus. Wymienne. I znowu bez Totsa. Zajebiście, zajebiście. Może Teo. Rudiger, kurde. Tak blisko, a tak daleko. To teraz 10,83 plus wymienne. I jest Tots, wymienny. Dawaj, dawaj kogoś. SO. A to daj na podwójnym. No daj na podwójnym, proszę. Nie no, na pojedynczym. Ja już go mam. Ja już go mam, Ndika. Niezły Ndika, który chodzi za nic. No wyślemy sobie do klubu oczywiście, a to na listę transferową. Beckenbauer 9.6, no to ładnie. No i dobra, te trzy paki.
2,85 plus. Okej. Solidnie zaczynamy, to mi się podoba. Tutaj, a bez walkoutu nawet. 3,85 plus. Jest Toc, jakaś kobieta, może Wilson. Napastnik, Polska, Ewa Pajor. Jezu, Ewa Pajor, jak chcę Totsa Ewy Pajor. Naprawdę, Toc Ewy Pajor to będzie, o Jezu, tak będę nią śmigał. A kogo nam przynosi? Kim ty jesteś? Yildiz. Kenan Yildiz 91, no będzie na przepałkę dzisiaj. I zostało nam co? 7,85 plus. No dobra. Więc otwórzmy to i zobaczmy, co dostanie. A, idź pan w pizdu. Idź pan w pizdu, może ta fioletowa jakaś karta się... Co? Chciałbym. Chciałbym. Niesamowita paczka. Dobrze, proszę państwa, paczka 5,84 plus seria WSL, ale nie trafiamy nic, a nie, trafiamy Adamsa przynajmniej. Myślałem, że nic nie trafimy, przynajmniej Adams się tutaj trafił. I teraz co? Możemy zrobić chyba Kobiego Mainu, który wyszedł teraz o 19. No, jako kibic Manchesteru United, no to jest obywatelski obowiązek zrobić właśnie tego Kobiego Mainu. No i przepalamy ostatni skład na Kobiego Mainu. Tanie wymagania 8-6, 8-5 i tym samym Kobbie Mainoo wlatuje do naszej drużyny. No właśnie nie wiem, jak to jest, bo na tej karcie nigdzie nie ma napisane, że on dostanie upgrade czy coś, jeżeli Manchester United wygra w środę z Tottenhamem, więc nie wiem. A jeżeli nie dostanie upgrade'u, to go zaraz możemy też rzucić jakąś fajną ewolucję, bo chyba tutaj za 125 tysięcy jest taka ewolucja. Chyba w tą, tak? Tak, tutaj pasuje właśnie Kobbie Mainoo, któremu możemy rzucić i ma wszystko powyżej 90. No i wygląda ta karta rewelacyjnie. No i dlatego, jeżeli nie ma tutaj nic napisane, że upgrade dostanie, bo nie widzę, żeby tutaj coś było, no to chyba w takim razie po FUT Champions wrzucimy go w tą ewolucję. Mamy 4 paczki 7,84+. Lecimy sobie po kolei. Liczymy, że jakąś chociaż jedną kartę Team of the Season dostaniemy. Na razie zaczynamy dość słabo, ale może w tej drugiej paczce się to zmieni. No nie, też nie dostaniemy Totsa, więc idzie bardzo dobrze. Wow. W trzeciej? Może Tots? Nie no, kurde. Pierwszy raz zrobiłem tak, że robię wszystkie naraz i ja to żadnego Totsa nie mam. Nawet jednego, najsłabszego. Tylko jakieś nieporozumienie, same złote karty. No może tutaj, dawaj. A. Dobra, zróbmy jeszcze te piki 86+. To lecimy z trzema pikami, jeden z trzech 86+. Lecimy tutaj od środkowego, gdzie zaczynamy od Oblaka, Reiten i Pope, więc weźmy sobie tutaj Reiten. No, jedną kartę Team of the Season fajnie było zobaczyć tutaj. Czy zobaczymy? Na razie mamy Taha, Kobla, jest Toc, Kurz, jej jeszcze nie trafiłem, więc witamy panią Kurz. I ostatni taki pik, gdzie dostaniemy boom, Carvajal, Patri Guijarro, no i Szaka, no weźmy sobie Patri. Dobra, odbieramy nagrodę za 10. I tak jest cud. Następnym raz wejdziemy do tej gry za tydzień, zagramy jakiś mecz. Odbieramy cudowne nagrody. Wow, wow i wow. Mapileon i Modric.
W pierwszym piku. Bierzemy drugi. I pomijmy to sobie od razu. O, Harry Kane, super. I Grimaldo. No i co? Liczymy tutaj na Scottiego McTominaya. Więc może tutaj go ujrzymy Scotty. Zaccagni. Tutaj mamy Nico Paz. I może tutaj Buongiorno. No weźmy sobie Buongiorno. Dzień dobry, dzień dobry. No i tutaj może Scotty Barella. Spoko chyba. Dalej mamy Reijndersa i dalej mamy Lukaku. Nie wiem, muszę zobaczyć, ile jeden i drugi kosztuje. Nie wiem, ile Reijnders, nie wiem, ile za Barella. 240 Reijnders, a Barella kosztuje 300. To bierzemy Barellę. Bierzemy Barellę, bo kosztuje 300 tysięcy. Nieźle. Niezły pik. No i dobra, mamy jeszcze pika, to jest z karnetu 1 z 4 87+. Lecimy po kolei. Zobaczmy, co będzie. Ter Stegen, Renard, Martinez <laughs> i Griezmann, kurwa, że nawet nie ma tego. To co, to jest niesamowite. No i dobra, przejdźmy sobie do paczek. Zobaczmy, co dostaniemy za ten potężny bilans, jakim jest 10 do 5. No co, no lecimy, nie wiem, to jakie są paki w ogóle. Wymienę 2,85+, nie wiem, skąd to jest, ale wiem, że nic nie dostajemy. 4,84+, znowu nic nie mamy, więc pomijmy tam jakiś walkout, ale to mniejsza z tym. Carvajal i Hegerberg. 5,82+, też bez totsa, to chyba była ta Dun, tak mi się wydaje. Albo Swanson jednak. 2,84+, nie wiem, skąd tyle paczek tu jest, ale pomijamy to wszystko, wysyłamy oczywiście do klubu. Trochę miejsca nie będzie. Mamy tam 17 slotów jeszcze. 2,83+. Jest toc, o proszę, jakaś kobieta do nas idzie. Esio, dobra, nic, nic ciekawego. Nie jest to Wilson. No to pomijamy, jeszcze ją i tak mamy. No i dobra, tutaj już chyba są nagrody za FUT Champions, tak. 2083 plus bez totsa, więc pomijamy, nie interesuje nas, co tu jest w środku. Casemiro w środku 2 walkouty 86, wysoko, wysoko powędrowaliśmy. Teraz, no co, 10,85 plus, wymienne, mamy Totsa i idzie do nas napastnik Polska, Robert Lewandowski, Orzeł Polski. Szkoda, że tylko jeden Tots, no ale zobaczmy, jaki przynajmniej. Może coś warty, jakiś Tots będzie, jakiś właśnie Barella czy coś. A dostaniemy, o Jezu, o Jezu, Ndika. Czyli Gówienko. Gówienko wysyłamy, to wszystko musimy dać na listę transferową. No i dobra, co my tu mamy? Tu mamy, ok, no to 2,88 plus. Ty, jest to, pierwszy raz chyba z takich paczki trafiam kartę specjalną z eventu. Napastnik, Argentina, Lautaro. Lautaro, on dostał toca, co nie?
Lautaro z Tocem. Czy nie? A, on nie ma Toca. Nieźle. To kto? Kim ty jesteś? Vanaken. Okej, 95. Vanaken 95, warty oczywiście 30 tysięcy. Ale Lautaro czemu nie ma Toca? Tak słabo zagrał? Wymienny jeden zawodnik, Serie A. O Jezu, o Boże, o Boże. Jak ja widzę fioletowo, to już szkoda, szkoda gadać. No i ostatnia paczka. Trzech zawodników, jakiś tam. Zobaczmy, kim ty jesteś. Locatelli. Widzę już tutaj po posturze. 92, więc nisko oceniony. Więc to może być wszystko tak naprawdę. Będzie Ndika, Locatelli i tutaj z nim będzie, kim ty jesteś? Zaccagni. Zaccagni 94, czyli mamy, o, mówiłem, Ndika, Locatelli, Zaccagni. Zajebiście.